Szczęść Boże! Dzisiaj przychodzę do Was z takim delikatnym pieprzeniem na temat keto świąt. Także zapraszam, Miromas 16. Czy ja jestem ostry? Będę delikatnie dzisiaj pieprzyć. Na temat oczywiście świąt, ale w wersji keto. Herbatka już się powtarza w kalendarzu adwentowym herbatkowym, więc przygotowałem sobie kawę, ale nie będę robić testu, <laughs> bo ja znam tą kawę, ponieważ jest to zwykła kawa z dodatkiem cynamonu, taka moja świąteczna, no i oczywiście masła, bo jestem na keto. Także dzisiaj niestety testu herbatkowego nie będzie, bo herbaty zaczynają się powtarzać. Mam przygotowane inne herbaty, ale nie chcę ich tak od razu, że tak powiem, wykorzystać i potem je mieć czego testować, więc dzisiaj sobie, że tak powiem, odpuścimy testowanie. Ale otworzę z ciekawości, bo może będzie to herbata, której nie piłem, bo ja dwie herbaty ominąłem, cały czas je tu trzymam, numer 5 i 6. To już było White Wonderland, pamiętam, że to było. Jest to herbata biała z cynamonem, kakałem, miętą, rumianek i lukrecja, tak mi się wydaje, że to było. No i to jest numer 16. Tak jak mówiłem, to są 13 jest smaków i one się potem powtarzają w kółko, ale ja jeszcze nie piłem dwóch herbat, dlatego cały czas będę go otwierać, bo może trafią się te, których nie piłem. Nie wiem, gdzie mam, może będę gdzie indziej odkładać te keto święta. Za chwilę będę otwierać kolejne kalendarze. O, u góry nawet jest widoczna mała suka. Jak przeżyć keto święta? No to przede wszystkim, przeżyć. Ja będę jeść normalnie w Wigilię prawdopodobnie, bo na pewno mama, mam nadzieję, zrobi pyszną zupkę z kluseczkami i wiśniami. U nas to się mówi zupka wiśniowa, ale wiem, że ona powinna się nazywać chyba zupa owocowa i tam się można ją z makaronem robić albo z innymi owocami. U nas to jest takie bardzo standardowe danie świąteczne. Siostra oczywiście standardowe danie świąteczne, jakie robi, to robi pierogi, także na pewno zjem pierogi, na pewno zjem tą zupkę, na pewno zjem jakieś ciasto, które zrobi siostra. Mama ciasta nie robi, więc tutaj na szczęście mniejszy wybór. Także siostra podobno jakieś ciasto też ma zrobić. To wszystko, u nas nie ma nigdy 12 dań, więc więcej co ja mogę tam zjeść. Też nie wiadomo, gdzie będą się święta do końca odbywać, więc tak to będzie wyglądało w Wigilię. A potem już pierwszy i drugi dzień świąt postaram się jeść już bardziej keto i właśnie moje rzeczy, które będę robić. A właśnie rzeczy, które będę robić, to już Wam powiem. Ja wolę teraz ten odcinek nagrać wcześniej, <clears throat> ponieważ jak ja będę robić keto, jakiś tam bigos czy keto ciasta, to zanim ja to dodam, no to już będą święta. <laughs> Więc postaram się tak Wam opowiedzieć, co będę robić na święta, żebyście mogli się przygotować, albo sami też to zrobić, albo kupić produkty, a potem zrobić jak ja zrobię, ale no macie wybór, tak? Możecie zrobić wcześniej niż ja, bo ja będę pewnie opublikuję film z keto tymi przepisami dopiero 23 o 19:30, a może nawet i 24 o 19:30. No nie wiem, jak mi się ułoży po prostu wszystko, dlatego wolę teraz powiedzieć, co będę robić, ale jeszcze zanim. Oczywiście, jeżeli jesteście na jakichkolwiek dietach, czy to keto, czy jakieś wegaństwo, no cokolwiek tam, co praktykujecie, oczywiście jeżeli to jest takie, co możecie sobie tam gdzieś odpuścić, to moim zdaniem warto odpuścić i jakby nie robić też przykrości ludziom. Wiadomo, że to nie jest tak, że my mamy coś zjeść na siłę, bo ja na siłę nic nie jem. Ja tak naprawdę bardzo lubię pierogi, bardzo lubię tą zupkę wiśniową, więc ja nie robię tego dla nich, że ja to zjem i posmakuję i będzie im fajnie, tylko też dla siebie, bo chcę ten smak sobie, to mi się kojarzy ze świętami i nie chcę, wiecie, zatracić tego, tym bardziej, że nie wiem, jak będą wyglądały przyszłe święta w przyszłym roku, więc wolę teraz, że tak powiem, skorzystać z tych świąt i poczuć się tak, wiecie, w 100%, a nie w 50% i jeść tylko moje dania, które sobie tam przygotuję pod moją dietę. Więc jeżeli jesteście na jakiejkolwiek diecie, to moim zdaniem Wigilia i w ogóle święta jakieś takie, gdzie naprawdę jest no, rodzina pełna, nawet jeżeli nie pełna, to jest to, bo dla mnie na przykład święta takie, nie chcę mówić Bożego Narodzenia, bo ja jakby nie wierzę w Boga, ale Wigilia i siedzenie w domu z rodziną i tak dalej, czyli święta po prostu, ja to nazywam święta, o święta, no to one są w moim zdaniem jakieś takie magiczne, że jednak coś w tych świętach jest, że jest takiego przyjemnego. Oczywiście jeżeli macie okazję spędzić święta z rodziną, bo wiem, że nie wszyscy mają z różnych powodów, no to jeżeli macie okazję, to moim zdaniem warto to celebrować, pielęgnować i nie patrzeć, czy ktoś jest na diecie, czy ja jestem na diecie, po prostu odpuścić sobie, żeby, wiecie, skupić się na rodzinie, a nie na tym teraz, żeby liczyć, nawet jeżeli liczycie kalorie, a nie zjem już tego sernika, bo tutaj moje kalorie na dzisiaj to już jest koniec, nie? Więc jakby moim zdaniem jeden dzień naprawdę nie umrzemy. <laughs> Tak mam nadzieję, że nie umrzemy. Dam wam znać po świętach, czy umarłem, czy nie. Ja tak robię i uważam, że tak jest najlepiej, czyli sobie odpuszczam, nie liczę ani kalorii, ani tego, nie patrzę, ile jest makro, jakie jest makro, czy tłuszcz, czy węgle, czy co tam. Po prostu jem to, na co mam ochotę, nie obżeram się, bo nie zamierzam się obżerać, ale gdzieś tam, żeby spróbować tych dań, bo to mi się tak kojarzy świątecznie i tak jak mówię, póki święta u nas będą wyglądać, mam nadzieję, tak jak wyglądały zawsze, czyli spotykamy się z rodziną gdzieś, czy to u mojej siostry, czy u mojej mamy, czy nawet u mnie, nie wiadomo. Póki tak jest, to chcę z nich skorzystać, bo ja nie wiem, czy w przyszłym roku będę na święta w domu, czy będę w Polsce, no nic tak naprawdę nie jest wiadome, więc chcę skorzystać. A teraz powiem Wam, co ja będę robić na święta. Tutaj gdzieś mam przepis, bo ja mam nadzieję, że ja go sobie zapisałem, czy nie. Znalazłem ten przepis w końcu. Zamierzam robić małe pierniczki keto, czyli takie ciasteczka korzenne W stylu właśnie piernikowym, bo to nie będą pierniki, bo tam nie będzie mąki takiej zwykłej pszennej, więc będą to takie keto pierniczki, można by powiedzieć. I mam tutaj właśnie przepis. Ja może Wam nie będę podlinkowywać, bo ja nie wiem, czy te przepisy są dobre, czy nie, więc nie chcę polecać czegoś, co nie wiem jak jest. Natomiast możecie właśnie tutaj podaję przykład, co możecie zrobić, jeżeli jesteście na keto. Właśnie keto, możecie wpisać w Google keto ciasteczka korzenne przepis albo keto pierniczki przepis, co tam jeszcze, keto ciastka przepis i po prostu jak macie zwykły przepis na keto ciastka, dodajecie na przykład cynamonu, troszkę imbiru może startego, jakąś gałkę muszkatową albo po prostu tak jak ja zróbcie, czyli kupcie przyprawę do piernika i wtedy do zwykłych jakichś tam znajdziecie w internecie keto ciastka, możecie dodać przyprawę do piernika. To jest mój pomysł, spróbuję to zrobić, właśnie tak jak mówię, jakoś już bliżej świąt. No i zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Ten przepis, mam jeszcze jeden przepis tak naprawdę, bo ja nie wiem, jaki wyjdzie i czy wyjdzie, więc znalazłem jeszcze jeden przepis, a jeżeli jednak nie zdecyduję się na to, to postaram się zrobić takie małe czekoladki właśnie w stylu świątecznym. Nie wiem, czy wtedy zużyję właśnie tą przyprawę do piernika, bo chyba nie, bo ona musi być po obróbce termicznej spożywana, bo tam jest surowa mąka, jako pewnie jakiś tam, no nie wiem w ogóle co jest w tej przyprawie, ale jeżeli właśnie będę robić coś na zimno, czyli nie będę czegoś piec, zrobić takie małe czekoladki, czyli rozpuścić czekoladę, dodać do niej cynamonu, trochę jeszcze kakao, żeby ona była taka świąteczna, trochę soli, bo ja lubię jak coś jest słodkie, jednocześnie trochę słone, ale myślę, że właśnie to by było o wiele łatwiejsze w wykonaniu, z mniejszą możliwością faila? Wpadki, bo no czekoladki no to rozpuszczamy, a potem ponownie ją, że tak powiem, tężejemy tą czekoladę, więc to były takie czekoladki właśnie świąteczne z cynamonem. Zobaczymy, czy będę robić keto ciastka, czy właśnie keto czekoladki. I w ten sam dzień, który będę robić właśnie te keto ciastka czy czekoladki, zamierzam robić również keto bigos. Takie dwa przepisy zrobię w ciągu jednego vlogmasa, który powinien się pojawić jakoś 21, 22 grudnia chyba. Teraz nie pamiętam, mam gdzieś to rozpisane, taki grafik sobie zrobiłem, kiedy to nagrywam. No i jeśli chodzi o keto bigos, który dzisiaj jest 16. Tak naprawdę to nie jest za dużo pracy przy tym keto bigosie, to znaczy on za bardzo się nie różni od zwykłego bigosu. Właściwie nie wiem, czy on czymkolwiek się różni tak naprawdę. Ja nigdy nie robiłem bigosu, więc to na pewno będzie też ciekawy vlogmas. No zamierzam zrobić taki bigos bardziej keto, nie stricte, ale bardziej. On będzie się składać głównie z kapusty kiszonej. Nie będzie żadnej świeżej kapusty. Ja powiem Wam szczerze, że ja lubię bigosy, które robi moja mama i siostra. One są chyba mieszanką bigosu kapusty świeżej i kiszonej, tak myślę. Natomiast ja dla zdrowotności wolę zjeść kapustę kiszoną, bo ona ma więcej probiotyków. Więc zrobię bigos tylko z kapusty kiszonej. Oczywiście dodam do niego trochę koncentratu. Wiem, że nie wszędzie się daje. Gdzieniegdzie bigos jest, że tak powiem, ma normalny kolor. U mnie zawsze się dodawało koncentratu i on jest wtedy taki pomidorowy, ten bigos. No i jeżeli ma być keto, no to dużo mięsa. Także dodam na pewno, o Boże, znowu to gówno takie w tym kalendarzu kosmetycznym kąpielowym.
Z Rossmanna, zaraz to wyjmę, bo to jest bez opakowania zwykła taka kosta. Kosta brawa. Wszystko mi się tu zaraz pokruszy. Czyli będzie dużo mięsa. U mnie to będzie mięso przetworzone. Będą chemikalia różne, ponieważ będzie to boczek, ale taki boczek już pokrojony w kostki, ja już go kupiłem, więc on będzie dany dwa takie opakowania boczku. Będzie też dana cebula, nie wiem, czy się do bigosu daje cebulę, ja zrobię taką swoją wersję po prostu, czyli podsmażę sobie boczek z cebulą i wtedy dużo kiełby różnej. Ja kupiłem chyba jakąś śląską i jeszcze mam trzy rodzaje kiełby, te wszystkie trzy pokroję takie pół talarki, pół księżyca, to się, o księżyce chyba, nie, księżyc jest cały, pół księżyce, pół księżyce i podsmażę razem z tym boczkiem i cebulą i to wszystko będzie jakby dużo mięsa, po prostu to będzie pół na pół wręcz mięsa i kapusty i to będzie taka podstawa bigosu. No oprócz tego oczywiście grzyby. Ja dodam dwie paczki grzybów, mam jedne chyba podgrzybki, a drugie borowiki, już nie pamiętam, ale suszone, więc je trzeba namoczyć w wodzie i razem z tą wodą potem te grzyby dodam do tego bigosu. Dodam również pieczarki, również podsmażone wcześniej, żeby nasiąkły tłuszczem i pokrojone i wtedy je dodam do tego bigosu, ale najpierw je właśnie podsmażę osobno. Aha, i śliwki. Zastanawiałem się nad tymi śliwkami, bo no, śliwki są słodkie jednak, mimo że moje nie są słodzone, one mają, no 1/3 to jest cukier, a połowa to są węglowodany. Połowa objętości śliwek to jest węglowodan. Węglowodan? Jeden? Węglowodan. Ja zastanawiałem się nad śliwkami, nad czymkolwiek, ale ja dodam te śliwki, ponieważ po pierwsze jest to danie wigilijne, więc mi się śliwki kojarzą tak suszone, szczególnie z Wigilią. A po drugie, no chcę tej trochę słodyczy w tym bigosie. Mi się wydaje, że te śliwki są w bigosie po coś, że one nie są tam tylko, żeby były. I to pewnie tak przełamuje ten kwaśny smak. Pokroję je dosyć drobno, bo one są suszone, ale w całości, więc pokroję je dosyć drobno, żeby tak w całej objętości bigosu te śliweczki się znalazły, te części śliwek, bo ja nie dodam ich za dużo, bo mam całą paczkę 200 gramów, wydaje mi się, że dodam połowę. Taki wigilijny bigos, ale w wersji keto. Nie wiem w sumie, czym on się różni od zwykłego bigosu. Co się daje do zwykłego bigosu, czego ja nie dam. Niektórzy może marchew dają startą, to tego nie dam. No kapustę świeżą, której ja też nie dam. Chociaż kapusta świeża ma chyba mniej węgli niż kapusta kiszona. Ale tego wam tutaj nie powiem, nie chcę skłamać. No i co tam jeszcze jest w tym bigosie, czego ja nie daję? No niektórzy dają więcej owoców suszonych, żurawinę, jakieś jabłka suszone. To zależy od przepisu na bigos. Także u mnie tego nie będzie. Tak jak mówię, u mnie będzie to, co powiedziałem. No i to będzie właśnie taki bigos. I to będzie jednego dnia, zrobię te dwa przepisy, to wam pokażę tutaj na kale. A teraz wyjmuję kostkę do zmywarki. <laughs> Tak to wygląda. Ja to wrzuciłem ostatnio do wanny i nawet fajnie dało efekt, bo to się pieni. Tylko to się całe sypie. Dobrze, że ja dziś sprzątam. Całe już jest rozsypane. Pachnie tak dosyć... O fuj! <laughs> Zaraz kichnę. Wsadziłem sobie to do nosa niechcący. Chemicznie, ale tu ma...
To się sypie cały czas. Tu ma jakieś kawałki chyba płatków. Wiecie co, ja nie wiem, co to jest, ale to nawet fajnie jak się wrzuca, tylko szkoda, że to nie jest jakoś... Z drugiej strony się cieszę, bo wiecie, mniej plastiku, ale kruszy się. I wydaje mi się, że to jest tabletka, kostka do kąpieli, to chyba się tak nazywa. Dwa rodzaje kostek do kąpieli. Jedna to jest kostka do kąpieli róża z bławatkiem, a druga kostka do kąpieli słonecznik z zieloną herbatą. I teraz wam powiem, która to jest chyba. To może być róża z bławatkiem. Wydaje mi się, że to róża z bławatkiem, bo czuję właśnie tam różę i bławatek. Ona trochę pachnie jak herbata Earl Grey, <laughs> bo Earl Grey czasem... Earl Grey chyba jest z bławatkiem zawsze. Nie chcę wam skłamać, ale to tak właśnie pachnie trochę Earl Grey, trochę właśnie tak herbaciano bym powiedział, ale fajnie. Zaraz powiem jeszcze o ciastach, które będę robić na keto, ale chcę otworzyć jeszcze sobie jeden kalendarz i myślę, że wezmę Nivea Men, ale on jest u góry i muszę poszukać okna numer 16. A nie, właściwie już tutaj widzę. O, ale dużo, no teraz w sumie, o Boże, jak mało w ogóle dni do świąt zostało. Szok, powiem wam, że mi to zleciało bardzo szybko i teraz sobie zdałem sprawę, że naprawdę mało dni zostało. Dobra, okno numer 16, właściwie nie okno, tylko saszeta. Bardzo jest tutaj coś dużego. Boże, co to jest? O, ale fajnie, bo to jest znowu do tej serii słonecznej, kofeinowej. 3 w jednym. Körper, Gesicht and Haar. Czyli, ale w ogóle duża pojemność, 250 ml, zobaczcie. No to wydaje mi się, że z 15 zł kosztuje, bo takie żele Nivea nie są wcale tanie, szczególnie z takich specjalnych serii. Tutaj coś jest o CO2 100% napisane, nie wiem. Do ciała, do twarzy i do włosów. Także ja lubię takie. Wiem, że kobiety trochę są pokrzywdzone, bo one mają osobne do tego, do tego, do tego i 2000 kosmetyków w łazience. To miał być w ogóle krótki odcinek, taka szybka pogadanka, bo ja to nagrywam tego samego dnia, co publikuję, nietypowo. Myślałem, że to szybciej mi zajdzie, a widzę, że już 20 minut pieprzy i pieprzy. Dobra, troszkę szybciej może, chociaż wy chyba lubicie długie odcinki. Dajcie znak, czy wolicie długie, czy krótkie. Aktywna energia i tutaj jest właśnie z kofeiną to, więc to jest pobudzające. Ja zaraz to powącham. To można przelać do mniejszych pojemności i sobie wziąć na podróż. Ja to na pewno użyję, bo to ma taki fajny, z tego co pamiętam, bo miałem już te Active Energy, różne kosmetyki i to ma taki zapach ciepły, fajny, otulający, więc świąteczny. Tak, to jest ten zapach. Super, powiem Wam, że bardzo się cieszę, że to mam wszystko z tej serii, bo będę pachnieć tak. To jest taki naprawdę przyjemny zapach. Fajnie, powąchałem to, a teraz piję kawę i czuję się, jakbym pił jakiś kosmetyk. Aż mi niedobrze. Nie róbcie tak, nie wąchajcie wcześniej perfumów, a potem nic nie pijcie, bo mózg wariuje i czuję się, jakbym po prostu tutaj miał wlany żel pod prysznic i pił żel pod prysznic. Trochę opowiem najpierw o keto ciastach, a potem sobie będziemy kontynuować otwieranie kalendarzy. Jednego dnia robię keto bigos, keto ciastka, a innego dnia chcę zrobić keto ciasta na święta. I myślałem długo, jakie by zrobić. Zależy mi też, żeby to się robiło w miarę szybko, bo ja jednak nie mam za dużo czasu niestety przez nagrywanie, montowanie i tak dalej. Postaram się zrobić proste ciasta i ja tutaj gdzieś miałem zapisane, ale znowu gdzie, nie pamiętam. Mam też kalendarz na telefonie. To jest taki mój kalendarz, który zrobiłem. Mogę Wam od razu powiedzieć, że keto bigos razem z keto ciasteczkami pojawi się dopiero 22 O 19:30, tam będzie keto bigos i keto ciasteczka korzenne. A 23 o 19:30 powinny pojawić się keto ciasta na święta. Późno się pojawią, dlatego wolę Wam już teraz powiedzieć o moich planach świątecznych pod keto, żebyście mogli sobie w razie czego spróbować. Mam wpisane trzy, do końca nie wiem, czy te trzy konkretne zrobię, bo mam tak, szarlotka. Keto szarlotkę ja już robiłem, ale w wersji takiej w szklance. Ja się zastanawiam właśnie, żeby zrobić na święta, ponieważ ja lubię jabłka z cynamonem. Dla mnie to jest bardziej jesienny zapach i smak niż świąteczny, ale keto szarlotkę robi się łatwo, przynajmniej w szklance. Nie wiem, jak to bym musiał zrobić właśnie na dużej blasze, czy tam na dużej, dużej porcji, więc się zastanawiam nad tym jeszcze, ale właśnie mam taki plan. Keto sernik, robiłem już nieraz keto sernik, jeżeli wpiszecie keto sernik, odbija mi się kawką i żelem pod prysznic. Jeżeli chcecie mój przepis zobaczyć, to wpiszcie keto sernik mirabout na YouTube i Wam powinien się pojawić jakiś tam mój film z keto sernikiem. Ja się zastanawiam jeszcze, czy nie zrobić sernika na zimno, bo on jest trochę łatwiejszy, szybszy w przygotowaniu. Ja mam taki sernik w wiaderku, też w którymś Miromasie robiłem haul i tam pokazywałem ten sernik w wiaderku i właśnie on jest fajny, on jest bardzo tłusty i go można użyć i na zimno, i na ciepło, ponieważ on już jest mielony, ten twaróg, więc on się nadaje właśnie na sernik i na zimno, i na ciepło. I ja się zastanawiam właśnie, jaki zrobię, ale na pewno będę robić sernik i chciałem jeszcze zrobić, chociaż też się zastanawiam, bo teraz sobie myślę, że jeszcze jedno ciasto mogę zrobić, ale zobaczymy właśnie, jak to będzie, bo teraz mam tutaj właśnie szarlotkę, sernik i Raffaello. Raffaello nie jest zbyt, chociaż wiórki kokosowe moim zdaniem też są świąteczne. Raffaello to będzie właśnie, jeżeli bym robił sernik zwykły, to on by był na ciepło, a Raffaello byłby na zimno, bo to jest jakby taki sernik, to Raffaello. Czyli mamy dużo wiórek kokosowych, mamy twaróg sernikowy, można zamiast twarogu dodać mascarpone, to ja się zastanowię, bo mam akurat mascarpone, migdało oczywiście tam się dodaje. No i to w sumie tyle. To jest taki prosty sernik na zimno, ale właśnie z dużo wiórek kokosowych, więc on no, pachnie bardzo Raffaello i też przez wiórki ma taką konsystencję. Można dodać białą czekoladę, jeżeli się nie jest na keto, a jeżeli się jest na keto, to też jest biała czekolada, bo ja kiedyś kupiłem, ale w wersji właśnie bez cukru, więc zastanawiam się, może taką polewę z białej czekolady bezcukrowej zrobię. Brzmi smakota. Zobaczę, czy zrobię, bo mam właśnie te trzy ciasta chcę zrobić, ale teraz wpadł mi do głowy przepis i to zresztą mnie pytaliście, czy można tort makowy zrobić w wersji keto. Wydaje mi się, że można, natomiast ja pamiętam, że ja już też robiłem i to znajdziecie na kanale. Ja chyba robiłem wtedy seromak, to się nazywa, czyli sernik makowy. Warstwa maku, warstwa makowa i warstwa sernikowa. I to pamiętam, że to było mega, moim zdaniem mega smaczne i właśnie się zastanawiam, czy nie zrobić właśnie takiego seromaka zamiast zwykłego sernika. Pomyślę, muszę to wszystko zaplanować, zobaczyć. Latają mi tu jakieś małe muszki, ale to są pewnie ziemiórki. Muszę te lepiej jednak zamontować przy roślinach. Dzisiaj będę robić podlewanie, także jak podleję i odleję wodę, to sobie przylepię te mepy, chciałem powiedzieć lepy. No kurczę, no wkurza mnie ta tu lata suka mała. Ale to nie ta suka, suka tutaj grzecznie siedzi.
Bateria mi miga. Dobra, to co ja mówiłem teraz? Szarlotka i Raffaello wydaje mi się na pewno. I albo sernik, albo serowak. Zobaczę, co będę miał ochotę. No i ta mucha mnie tu wkurza. No i to wszystko. I to się pojawi 23 grudnia o 19:30. Jest dosyć późno, ale no nie mam jak tego zrobić wcześniej, bo nie chcę, żeby to ciasto tydzień leżało w lodówce, a nie chcę też mrozić, bo ja mam bardzo mały zamrażalnik, także nawet jakbym chciał, to nie mam jak tego zamrozić, bo bardzo mam mały. No i teraz otworzę kolejne kalendarze i teraz otwieram kalendarz Many Mornings. On jest dosyć ciężki, ponieważ zacząłem już go wypełniać. On będzie dany w prezencie mojemu siostrzeńcowi, więc tutaj wsadzam jakieś fajne rzeczy. Mam nadzieję, że fajne. Dzisiaj okno numer 16 w kalendarzu Many Mornings. Poprzednio była taka skarpetka, czyli taka typowo zimowa, a właściwie trochę jesienno-zimowa. Ciepłe skarpety, dzbanek, czajnik, konie, włóczka, czyli takie rzeczy po prostu skarpetkowe. A zobaczmy teraz, o, fajne kolory, ciemniejsza dosyć. Tutaj sobie ją tak założę na czoło, o, też fajny pomysł, zobaczcie. O, ale fajna. To jest skarpetka z zimowym widokiem, czyli mamy niebo, mamy płatki śniegu albo gwiazdy, różnie to można interpretować, ja wolę mówić na to płatki śniegu bardziej klimatycznie, a tutaj są domki, czyli jakby taka wioska zimowa, pokryta śniegiem, czerwone dachy. Powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Jak tak im dłużej na nie patrzę, tym bardziej mi się podoba. Jest w nich coś fajnego. Takie połączenie w ogóle granatu, czerwieni i takiego błękitu bardzo zimowo mi się kojarzy. Także jestem zadowolony z tych skarpet. Otwieram kalendarz Balamen. Ułożyłem go, jak widzicie, tyłem, ponieważ on w sumie tyłem też bardzo ładnie wygląda, a przodem są te pootwierane okienka, więc to tak już nie za bardzo. Okno numer 16. Takie kwadratowe. O, co to jest? Badesalz, Winter Time. Sól do kąpieli, zimowy czas. Także nie będę tego tłumaczyć, bo tutaj wiem, o co chodzi. Przez opakowanie nic nie czuć niestety, więc Wam nie powiem, jak to pachnie, ale cieszę się, bo to przyjemnie zrobić sobie taką kąpiel fajną. Oczywiście czytanie niemieckie. In der größten Schneeballschlacht aller Zeiten waren, oj, jaka duża liczba, sieben, punkt, czyli kropka, to chyba punkt było po niemiecku, 681. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Chodzi o 7681. Menschen involviert, involviert, involviert. Nie wiem, o co chodzi. Próbowałem sobie to przetłumaczyć, ale nie znaję. Zobaczmy, co mówi o tym Google. 7681 osób brało udział w największej bitwie na śnieżki wszechczasów. Co? To gdzie to się odbywało? 7600... Gdzie? Co? Ja nie mógł w to uwierzyć. To w lesie jakimś? 7600. Ile to jest osób? Czy ja kiedyś tyle osób na żywo widziałem? Chyba nie.
7600 osób. No nie, no przerażająca liczba, w sensie bardzo duża. Ciekawe, czy ktoś ucierpiał. Nie jest nic napisane o ofiarach, ani śmiertelnych, ani szpitalnych, ale no wydaje mi się, że jak tyle osób brało udział na Śnieżki w bitwie, no to ktoś mógł ucierpieć, ktoś mógł się przewrócić, ktoś mógł dostać ze Śnieżki, a w środku przez przypadek albo specjalnie znalazł się jakiś kamień. Także no jestem ciekawy, jak to wyglądało. Oczywiście oni to pewnie robili dla zabawy, ale niektóre zabawy kończą się czasem tragicznie. A chciałem jeszcze na telefonie właśnie przejrzeć mniej więcej, bo już mi bateria znowu miga bardzo. Kalendarz psychiczny, bo zapomnę. Tu jest kalendarz psychiczny. Ale najpierw jeszcze chciałem Wam powiedzieć, co ja tutaj polecam Wam, jeśli chodzi o święta. Wpisać sobie przede wszystkim Keto Kocur. On ma bardzo fajne przepisy. Kocur. I z jego przepisów tak naprawdę większość rzeczy mi się udaje. Przepisy są dosyć łatwe i przyjemnie się ogląda, bo Keto Kocur jest dosyć śmieszny. Także Keto Kocur właśnie i tam przepisy różne on ma rzeczy. Keto chleby, jeżeli byście chcieli chlebek do bigosu sobie zrobić, to on ma keto chleby. Ja polecam keto bułki typ B chyba. I to są takie bułki, które normalnie można na przykład do bigosu na stół położyć, czy żeby sobie przekąszać je, czy czymś posmarować masełkiem i na to wędlina. Fajny pomysł. I jeszcze kierunek zdrowie, kierunek... To jest kobieta, która chyba mieszka w Stanach i ona też dodaje dużo przepisów. Na przykład dodała świąteczny piernik bez mąki. Ten przepis trwa 3,15. Bardzo ona ma fajne, krótkie te filmy. Skończyła mi się oczywiście bateria. O ja teraz jaki jestem prześwietlony, ale już trudno, nie będę z tym nic robić. Tak po prostu musicie mnie zaakceptować prześwietlonego. No i ten przepis na przykład nie róbcie, moim zdaniem. W sensie on może się udać, ale on nie ma w składzie żadnej mąki, ani migdałowej, ani kokosowej. 5 jajek, masło, serek Philadelphia, kakao, erytrol, przyprawy korzennej. Także tak jak widzicie, żadnej mąki nie ma i z niego wyjdzie jakby taka jajecznica na ciepło, w sensie zwarta, bo ona nie będzie mieszana, ale to będzie coś w stylu jajecznicy, trochę omletu. No, świeci mi tu teraz bardzo. Muszę chyba zasłonić to. Ale teraz pusto wygląda to z tyłu. Wszystko zdjąłem. Moim zdaniem uważajcie na przepisy, w których nie ma zupełnie żadnej mąki, ponieważ no, to będzie taki właśnie trochę omlet, trochę jajecznica. Oczywiście na pewno będzie smaczna, ale jeżeli zależy Wam na stricte takim fajnym keto pierniku, to ona tutaj nawet o tym mówi i daje linka do innego świątecznego przepisu. Gdzie to jest? Już Wam mówię. Keto piernik z mąką. I tam wtedy ona używa mąki, nie pamiętam już jakiej, ale chyba migdałowej. I nawet jak ona pokazuje, jak to ciasto wygląda, to już wtedy widać, że bardziej przypomina ciasto, a nie jakąś tam masę omletową czy jajeczną. I tu mamy właśnie mąkę migdałową, kokosową, masło, jaja, czyli takie wychodzi z tego przepis taki ciastowy. Z tym, że też trzeba uważać właśnie na ten kierunek zdrowie, ponieważ ja próbowałem robić babkę z jej przepisu i mi nie wyszła. To było chyba na Wielkanoc, keto babka. I właśnie się zastanawiam, czy to moja wina, czy to z jej przepisu. Możliwe, że to była też moja wina. Nie pamiętam, co tam poszło nie tak, ale ta babka była taka niezbyt fajna. Ale ona ma dużo naprawdę fajnych przepisów, także polecam właśnie albo kierunek zdrowie, albo keto kocur. Oczywiście, jeżeli chcecie zrobić coś konkretnego, to też możecie równie dobrze wpisać w Google'ach właśnie, <clears throat> czy w innej wyszukiwarce. Nie wiem, co byście chcieli zrobić. Keto makowiec.
I keto makowiec przepis. Na pewno coś znajdziecie w internecie, tylko uważajcie, tak jak mówię, ciasto moim zdaniem powinno jakąkolwiek mąkę zawierać, albo babkę jajowatą. Trzeba tak te przepisy spojrzeć na nie i sobie pomyśleć, czy one faktycznie mają szansę się udać. Ja tak staram się robić, bo nie wszystko w internecie, co się znajdzie, to wychodzi. No to też jest takie, wydaje mi się, logiczne. Dużo keto przepisów jest takich, że no nie smakuje to, no to jest też proste chyba, logiczne, że nie smakuje to tak jak odpowiedniki prawdziwe. Ja właśnie nie znalazłem chyba przepisu na keto pierogi. Wydaje mi się, że keto pierogów nie można zrobić, ponieważ no pierogi to są głównie mąka, tak? Więc tutaj jakby nie ma tego jak zamienić, bo mąka kokosowa czy mąka migdałowa nie mają takich funkcji jak zwykła mąka pszenna. One są bardzo ciężkie, są bardzo tłuste, więc zupełnie inaczej się zachowują. Widzicie, słońce mi tu świeci. Ja chciałem wziąć psychiczny kalendarz. Aha, tutaj jest. Na koniec już teraz. A gdzie jest moja kawa w ogóle? Tutaj mam kawę. I zapraszam na psychiczny kalendarz. Psychiczny, psychiczny, psychiczny kalendarz. Jak słyszycie, głos mi siada. Ja po prostu jak długo mówię, to mi siada głos, a mówię bardzo długo. To miał być krótki, szybki odcinek, ale na szczęście pytanie jest krótkie. Nie wiem, czy łatwe, ale krótkie. Jakim chcesz być człowiekiem? Myślałem, że będzie łatwe pytanie. Jakim chcesz być człowiekiem? Najłatwiej chyba i najszybciej odpowiedzieć, ale też bardzo tak zbywająco, no to jest moim zdaniem szczęśliwym. To jest prosta odpowiedź i chyba za prosta jak na psychiczny kalendarz. Tutaj trzeba bardziej się zastanowić, więc jakim chcesz być człowiekiem? Szczęśliwym. Ale co to dla mnie znaczy? No szczęśliwym, czyli żyć zgodnie ze sobą, ze swoimi przekonaniami, wartościami, otaczać się ludźmi, których gdzieś cenię i ci ludzie mają jakieś wartości w życiu, takie może podobne do mnie, może inne, ale żyją zgodnie z jakimiś wartościami, są ogólnie wartościowymi ludźmi. Żyć tam, gdzie chcę, <clears throat> w kraju, w którym chcę, pracować w takiej pracy, którą lubię. Jest to praca w hotelu na przykład teraz, ale też na YouTubie nagrywam, jest to praca na 1/4 etatu, <laughs> można powiedzieć. Znaczy ja poświęcam tak naprawdę 2 etaty praktycznie na YouTube'a, ale chodzi mi bardziej o zarobki, że to jest 1/4 etatu, a czasem i mniej. Być może zdrowym, nie wiem czy zdrowym da się być tak zupełnie, ale chciałbym w miarę zdrowym być, dobrze żyć. No też mieć jednak mimo wszystko pieniądze, w sensie nie potrzebuję jakiejś masy pieniędzy, ale tak, żeby mi wystarczyło na jakieś takie podstawowe wartości, ja nie muszę mieć luksusu. No to chyba tyle, czyli ogólnie jakim chcesz być człowiekiem. Tak w jednym słowie szczęśliwym, a jeżeli mam rozwinąć, no to przed chwilą rozwinąłem, co to dla mnie znaczy bycie szczęśliwym. Bo wydaje mi się, że chcę być właśnie człowiekiem szczęśliwym, też szczerym gdzieś bardziej lub mniej, zależy przed kim, bo ja nie uważam, że trzeba być szczerym przed każdą osobą, wiecie, ledwo poznaną, że musimy być od razu szczerzy. Nie do końca uważam, że to jest też dobre, bo ludzie są różni, nie wiemy, na kogo trafimy, więc czasem warto pewne rzeczy zachować dla siebie, żeby po prostu się nie narazić albo nie Nie spalić na kimś, czyli jakby ja podchodzę z dystansem zawsze do ludzi i ja jestem szczery, ale nie o wszystkim mówię, o tak, bo ja uważam, że nie mówienie czegoś to nie jest kłamstwo. Staram się być szczery, ale jednak gdzieś zachowuję dystans, szczególnie przed obcymi ludźmi i nie o wszystkim mówię, nie zawsze jestem do końca szczery, to znaczy szczery jestem, ale właśnie nie mówię o wszystkim. I takim bym chciał być człowiekiem właśnie, czyli szczerym, otwartym, szczęśliwym, w miarę zdrowym. Nie powiem, że bogatym, bo tak jak mówię, mi na bogactwie nie zależy. Jeżeli mam zapewnione jakieś tam podstawowe wartości, to ja nie potrzebuję żadnych luksusowych marek, samochodów, mieszkań, czegoś tam. Wycieczki mogę mieć, podróże bardzo budżetowe, nie muszę mieć jakichś tam luksusowych, a im bardziej luksusowe moim zdaniem, tym bardziej po prostu takie nudne, bo też ci ludzie tam, którzy nie wyobrażam sobie. Wolę budżetowo, wszystko budżetowo. <laughs> Trudne pytanie dosyć, ale wydaje mi się, że warte odpowiedzenia, więc możecie w komentarzu dać znać, jakim wy chcecie być człowiekiem. No i to chyba by było na tyle. Gadam już dosyć długo, muszę to teraz szybko montować, bo chcę to dzisiaj wrzucić, także będzie mało cięć i mało efektów, ale dzięki temu może będzie się przyjemniej oglądało dla niektórych. Więc to by było na tyle. Wszystkie kalendarze jeszcze patrzę, otworzyłem. To, co powiedzieć miałem, powiedziałem. Także życzę Wam oczywiście Christmas Merry.